Sny, ale coś mi przypomina, że mam dalej iść. To nie jest finał jakiejś wielkiej gry. Ile mi zostało życia, kto odpowie mi?
Nie zapominam, że nie miałem nic. Oprócz kilku marzeń, słuchawki i beat, yeah. Dawać chłopaki tutaj na zdjęcie szybciutko, bo się kończy numer. Dawać, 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 bo po koncercie nie będzie czasu. Kto jeszcze chce? Nie zapominam, że dzisiaj rodzina i spełnione sny, ale coś mi przypomina, że mam dalej.
Dzisiaj rodzina i spełnione sny, ale coś mi przypomina, że mam dalej iść.
Idę do was robić zdjęcia, ale potem zostańcie, bo mam dla was jeszcze niespodziankę.
To nie jest finał jakiejś wielkiej gry.
Kto chce zdjęcie? Kto fałszować, ale tak do końca nie wiem, jak je zakodować. Mam nadzieję, że oświetlę
Dzieli nas wiele, ale łączy nas więcej. Trzeba niewiele, żeby pootwierać serce. Yeah, yeah, yeah.
Kryli duszę. Dał, bo tylko prawda otwiera oczy, a Bóg dał nam hip-hop, żeby nas jednoczył. Siemanko wszystkim! Witam cały Toruń ponownie. Mam nadzieję, że spędzimy razem dobry czas. Jesteście na, na to gotowi? Piąteczka. Kto zna ten numer?
W oczach ten
Świat stanął na głowie, oto dowód. W rapie flexem jest zło, wstydem zaufanie Bogu. Prawda jest ceniona mniej niż kłamstwa. Ludzie wolą wielką ciemność niż promienie światła. Prawda? Kochają się nienawidzić, nienawidzą kochać. Dziś na szczycie stoi pycha, na dnie pokora. Ludzie wolą słuchać typa, który ich dobija, niż posłuchać w bitach słowa wiary, nadziei i życia. Najbardziej popularni twórcy nienawidzą ludzi. Miliony lajków za gołe dupy, ochłapy dla sztuki. I na to wszystko patrzą dzieci, chcą wierzyć w słowa. I na to wszystko patrzą dzieci, chcą naśladować. Hip-hop to nie on umarł, raperzy, hip-hop jest narzędziem.